Witajcie, moi kochani. Na początku chciałabym Was przeprosić za to, że nie było tak długo filmów, jednak po prostu nie mogłam nagrywać. Ale już do Was wracam z My Morning Routine. Mam nadzieję, że filmik ten Wam się spodoba. No i zapraszam do oglądania. Budzi mnie mój budzik ustawiony na 8:30, ponieważ nie przypadam za marnowaniem dnia. Zawsze potem biorę mój telefon i sprawdzam jakiegoś Snapa, Instagrama, Facebooka, takie social media. Po sprawdzeniu Snapa, Insta, Facebooka i tak dalej, idę do łazienki, gdzie biorę moją ulubioną kąpiel z bąbelkami. Mam wakacje i naprawdę uwielbiam długie kąpiele. Oczywiście potem czeszę włosy i myję zęby. Potem idę tam, gdzie trzymam ubrania i wymyślam, w co by się ubrać. Zawsze jest to dla mnie ciężki wybór. Gdy już się ubiorę, idę do kuchni i tam robię sobie śniadanie i przynoszę je do pokoju. Gdy już zaniosę śniadanie do pokoju, biorę krzesło i je ustawiam naprzeciwko łóżka. A potem idę po laptopa i włączam mój ulubiony film, jakiś serial. Gdy włączę już film bądź serial, jem moje śniadanie. Po zjedzeniu śniadania odnoszę tacę do kuchni i wyłączam laptopa i sprzątam to, co nabałaganiłam. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego filmu i być pierwszą bądź pierwszym pod moim filmikiem. Piszcie, czy Wam się podoba i piszcie swoje propozycje na dalsze filmiki w komentarzach. A ja się z Wami żegnam i do kolejnego filmiku. Pa, pa!